Gdy zamykasz oczy i zanurzasz się w głębinach snu, wkraczasz do świata, który istnieje poza granicami czasu i przestrzeni. W tej przestrzeni, gdzie dusza swobodnie wędruje, często dochodzi do najbardziej niezwykłych spotkań. Spotkań ze zmarłymi, którzy przychodzą do nas z innego wymiaru istnienia. Wielu z was doświadczyło tych nocnych wizyt. Budzicie się rano ze wspomnieniem rozmowy z ukochaną babcią, która odeszła lata temu. Pamiętacie uścisk ojca, którego fizyczna obecność już dawno opuściła ten świat. Te doświadczenia nie są wytworem wyobraźni ani przypadkowymi wspomnieniami. Są prawdziwymi duchowymi spotkaniami. Edgar Cayce, jeden z największych jasnowidzów XX wieku, wyjaśniał, że sen jest mostem między światem fizycznym a duchowym. Kiedy śpimy, nasza świadomość wyzwala się z ograniczeń materialnego ciała, a nasza dusza zyskuje zdolność komunikowania się z duszami, które przebywają po drugiej stronie. To nie jest przypadek ani fantazja. To głęboka duchowa prawda o naturze istnienia. W tradycji duchowej zmarli przychodzą do nas w snach z określonym celem. Nie są to przypadkowe wizyty. Każde takie spotkanie niesie ze sobą znaczenie, przesłanie, lekcję lub uzdrowienie. Dusze, które opuściły fizyczne ciało, istnieją nadal w innym wymiarze wibracji, a sen jest przestrzenią, w której nasze wibracje mogą się z nimi zharmonizować. Stefan, wybitny polski medium i jasnowidz, często mówił o snach jako o świętej przestrzeni komunikacji między światami. Podkreślał, że w czasie snu nasza dusza działa na wyższym poziomie świadomości, gdzie możliwe jest nawiązanie kontaktu z tymi, którzy przeszli na drugą stronę. Nie jest to zjawisko nadprzyrodzone, jest to naturalny aspekt duchowej natury człowieka. Dlaczego zmarli wybierają właśnie sny jako środek komunikacji? Odpowiedź jest prosta. Sen jest stanem, w którym nasz umysł analityczny, pełen wątpliwości i racjonalnych ograniczeń, odpoczywa. Ego, które w stanie czuwania często blokuje subtelne przekazy duchowe, podczas snu traci swoją dominującą pozycję. To właśnie wtedy jesteśmy najbardziej otwarci na przekazy z wyższych wymiarów. Zmarli przychodzą do nas w snach, ponieważ nadal są częścią naszej duchowej rodziny. Więzi miłości, które łączą dusze, nie są zrywane przez fizyczną śmierć. Te więzi istnieją wiecznie, poza czasem i przestrzenią. Kiedy ukochana osoba odchodzi z planu fizycznego, nie znika. Zmienia jedynie formę swojego istnienia, przechodząc do wymiaru duchowego. W wielu tradycjach duchowych mówi się, że przez pierwsze 40 dni po śmierci dusza zmarłego pozostaje blisko świata fizycznego, odwiedzając bliskich i przygotowując się do pełnego przejścia. W tym czasie sny o zmarłych są szczególnie intensywne i znaczące.
Jednak nawet po tym okresie dusze mogą do nas przychodzić, gdy mają ważne przesłanie do przekazania lub gdy nasza tęsknota i miłość tworzą energetyczny most, przez który mogą się z nami połączyć. Jest to głęboka prawda o naturze śmierci. Nie jest ona końcem, lecz transformacją. Nie jest granicą, lecz przejściem. A sny są oknem, przez które możemy zajrzeć poza zasłonę oddzielającą światy i na moment połączyć się z tymi, którzy kontynuują swoją podróż w innym wymiarze istnienia. Wielu z nas doświadcza snów o zmarłych bliskich, jednak nie każdy sen jest prawdziwym duchowym spotkaniem. Istnieje fundamentalna różnica między zwykłym snem, będącym produktem naszego umysłu, a autentyczną wizytą duszy z zaświatów. Nauczenie się rozpoznawania tej różnicy to pierwszy krok w zrozumieniu głębszego wymiaru nocnych spotkań. Zwykłe sny o zmarłych często odzwierciedlają nasze wspomnienia, tęsknoty i nierozwiązane emocje. Umysł, przetwarzając codzienne doświadczenia i uczucia, tworzy obrazy oparte na tym, co znamy i pamiętamy. Te sny mogą być chaotyczne, fragmentaryczne, a postać zmarłej osoby może zachowywać się w sposób niezgodny z jej charakterem za życia. Często w takich snach zmarły nie komunikuje się bezpośrednio lub przekazuje treści związane z naszymi własnymi lękami czy pragnieniami. Natomiast prawdziwa duchowa wizyta ma zupełnie inną jakość. Przede wszystkim charakteryzuje się niezwykłą jasnością i realizmem. Osoby doświadczające takich snów często opisują je jako bardziej rzeczywiste niż rzeczywistość. Kolory są żywsze, szczegóły ostrzejsze, a emocje głębsze niż w zwykłych snach. Czas w takich snach wydaje się płynąć inaczej. Jeden moment może zawierać w sobie całe godziny doświadczeń i przekazów. Kolejnym wyraźnym znakiem prawdziwej wizyty duchowej jest spójność zachowania zmarłej osoby. Dusza, która nas odwiedza, zachowuje swoją osobowość, charakterystyczne gesty, ton głosu i sposób wyrażania się. Nie jest to rozmyta projekcja naszych wspomnień, ale autentyczna obecność duszy, która zachowuje swoją indywidualność po przejściu na drugą stronę. W takich snach zmarli często przekazują informacje, których nie mogliśmy znać, lub mówią o sprawach, które wydarzyły się po ich odejściu. Energia emocjonalna to kolejny istotny wyróżnik. Prawdziwe duchowe spotkania pozostawiają po sobie głębokie uczucie spokoju, ukojenia i miłości, które może utrzymywać się przez wiele dni po przebudzeniu. Nawet jeśli treść snu była trudna lub poruszająca, towarzyszy jej poczucie głębszego sensu i duchowego wsparcia. Zwykłe sny rzadko mają taką transformującą moc emocjonalną. W tradycji duchowej mówi się także o szczególnych porach, w których takie wizyty są najbardziej prawdopodobne. Godziny między 3 a 5 rano, nazywane godziną duchów lub bramą dusz, to czas, gdy zasłona między światami jest najcieńsza.
Sny doświadczane w tym okresie nocy często mają głębszy duchowy wymiar i większe znaczenie. Prawdziwe duchowe wizyty często pojawiają się w kluczowych momentach naszego życia, podczas kryzysów, ważnych decyzji lub transformacji. Zmarli przychodzą, by nas wesprzeć, pokierować lub ostrzec przed niebezpieczeństwem. Ich obecność nie jest przypadkowa, lecz celowa i precyzyjnie czasowo dopasowana do naszych potrzeb duchowych. Kolejnym wyróżnikiem jest powtarzalność. Prawdziwe duchowe przekazy często pojawiają się w serii snów, które mogą rozwijać się i ewoluować, tworząc spójną narrację duchową. Zmarli mogą wracać, by kontynuować rozpoczętą wcześniej rozmowę lub przekazać kolejne części ważnego przesłania. W prawdziwych duchowych wizytach często pojawia się również element nauczania. Zmarli dzielą się mądrością zdobytą po przejściu na drugą stronę, oferują nową perspektywę na życiowe wyzwania lub pomagają zrozumieć głębszy sens trudnych doświadczeń. Ta mądrość często wykracza poza to, co znaliśmy o danej osobie za jej życia, odzwierciedlając duchowy wzrost, którego doświadczyła po śmierci. Fizyczne doznania towarzyszące takim snom również są wyjątkowe. Wiele osób doświadcza subtelnych fizycznych sygnałów podczas lub po takim śnie, delikatnego dotyku, zapachu charakterystycznego dla zmarłej osoby, niewytłumaczalnych zmian temperatury w pomieszczeniu lub drobnych synchroniczności w ciągu dnia, które zdają się potwierdzać realność nocnego spotkania. Nauczenie się rozpoznawania prawdziwych duchowych wizyt wymaga uważności, otwartości i rozwoju duchowej intuicji. Z czasem, gdy stajemy się bardziej świadomi subtelnych różnic między zwykłymi snami a wizytami dusz, możemy pełniej korzystać z tych cennych nocnych spotkań, traktując je jako święte momenty komunikacji z tymi, którzy kontynuują swoją podróż w innych wymiarach istnienia. W głębi każdego duchowego snu znajdują się subtelne znaki, symbole i sygnały, które potwierdzają autentyczność kontaktu ze zmarłymi. Te ukryte wskazówki nie są przypadkowe. Są językiem duszy, którym posługują się ci, którzy przeszli na drugą stronę, by komunikować się z nami ponad zasłoną oddzielającą światy. Pierwszym i najważniejszym znakiem jest światło, szczególna, niematerialna poświata, która często otacza postać zmarłego. Nie jest to zwykłe światło znane z fizycznego świata, lecz wewnętrzne promieniowanie duszy, które może przybierać różne odcienie i intensywność. Wielu doświadczających takich snów opisuje zmarłych jako świecących od wewnątrz lub otoczonych aureolą o złotawym, srebrzystym lub perłowym odcieniu. To światło jest odzwierciedleniem wyższej wibracji, na której funkcjonują dusze po opuszczeniu fizycznego ciała. Komunikacja w takich snach często wykracza poza zwykłą rozmowę.
Zmarli często przekazują myśli bezpośrednio, bez użycia słów. Jest to telepatyczny transfer znaczeń, który odczuwamy jako natychmiastowe zrozumienie, bez potrzeby werbalnego tłumaczenia. Ta forma komunikacji jest czystsza i bardziej bezpośrednia niż ziemska mowa, pozbawiona nieporozumień i ograniczeń języka. Symbolika liczb pojawia się nadzwyczaj często w snach o zmarłych. Liczby takie jak 11 11, 333, 444 czy 777 są uważane za znaki duchowej obecności i komunikacji. Jeśli w śnie z udziałem zmarłej osoby pojawia się powtarzający się wzorzec liczbowy, może to być celowy sposób zwrócenia naszej uwagi na duchowe przesłanie. Warto zapisać te liczby po przebudzeniu i zastanowić się nad ich potencjalnym znaczeniem w kontekście naszego życia. Przedmioty o szczególnym znaczeniu to kolejny wyraźny znak. Zmarli często pokazują lub wręczają nam w snach przedmioty, które miały dla nich osobiste znaczenie za życia. Biżuterię, książki, zdjęcia czy inne pamiątki. Czasem są to przedmioty, o których istnieniu nie wiedzieliśmy, a które później odnajdujemy w rzeczywistości, co stanowi potężne potwierdzenie autentyczności doświadczenia. Zmysłowe doznania w snach o zmarłych są wyjątkowo wyraziste. Możemy poczuć charakterystyczny zapach perfum babci, usłyszeć dokładny ton głosu ojca, czy odczuć ciepło dotyku ukochanej osoby. Te doznania są często tak intensywne, że pozostają z nami długo po przebudzeniu, tworząc most między światami i potwierdzając realność kontaktu. Niezwykle istotnym znakiem są emocje przekazywane w takich snach. Dusze zmarłych często komunikują się poprzez przekazywanie czystych emocji, bezwarunkowej miłości, głębokiego spokoju, przebaczenia czy akceptacji. Te emocje mają transformującą moc, często przynosząc uzdrowienie starych ran i rozwiązanie nierozwiązanych konfliktów. Ich intensywność i czystość wykraczają poza to, czego zazwyczaj doświadczamy w codziennym życiu. Obrazy natury w snach o zmarłych również niosą głębokie znaczenie. Kwitnące drzewa, płynąca woda, wschody słońca czy gwiaździste niebo często symbolizują ciągłość życia, transformację i wieczną naturę duszy. Zmarli często pokazują nam te obrazy, by pomóc zrozumieć, że śmierć jest jedynie przejściem do innej formy istnienia, równie pięknej i rzeczywistej jak życie na ziemi. Przekazy dotyczące przyszłości to jeden z najbardziej intrygujących aspektów snów o zmarłych. Dusze, które nie są już ograniczone linearnym czasem, mogą mieć dostęp do potencjalnych przyszłych wydarzeń.
W snach mogą przekazywać ostrzeżenia, wskazówki lub zapowiedzi dotyczące naszej przyszłości. Te przekazy nie są determinizmem, lecz raczej przejawem troski i chęci wspierania nas w podejmowaniu najlepszych wyborów. Szczególnie znaczące są momenty przemiany w takich snach, sceny, w których zmarły przechodzi transformację, na przykład z wyglądu osoby chorej do pełni zdrowia i witalności, ze starości do młodości lub z ciemności do światła. Te obrazy przekazują nam głęboką prawdę o uzdrawiającym i transformującym charakterze przejścia, które nazywamy śmiercią. Symbole transcendencji pojawiają się regularnie. Schody prowadzące w górę, otwarte drzwi, mosty, okna z widokiem na nieznane krajobrazy. Te symbole reprezentują przejście między światami i ciągłość istnienia poza fizycznym ciałem. Zmarli pokazują nam te obrazy, by pomóc zrozumieć wielowymiarową naturę rzeczywistości. Muzyka i dźwięki w takich snach mają szczególną jakość. Często słyszymy melodie o niezwykłej czystości i harmonii, niemożliwe do odtworzenia po przebudzeniu. Te dźwięki są odzwierciedleniem wyższych wibracji duchowych sfer i stanowią język duszy, który przemawia bezpośrednio do najgłębszych poziomów naszej istoty. Umiejętność rozpoznawania i interpretowania tych ukrytych znaków wymaga wrażliwości, otwartości i praktyki. Z czasem, gdy rozwijamy swoją duchową świadomość, stajemy się coraz bardziej biegli w odczytywaniu tego subtelnego języka duszy, którym posługują się nasi bliscy zza zasłony. Każdy sen staje się wówczas świętą księgą, pełną głębokich prawd i przekazów, które mogą transformować nasze rozumienie życia, śmierci i wiecznej natury duszy. Pojawienie się zmarłych w naszych snach nigdy nie jest przypadkowe. Każda taka wizyta ma głęboki duchowy cel, który służy ewolucji zarówno duszy zmarłego, jak i naszej własnej. Te nocne spotkania są świętymi momentami współpracy między wymiarami, które przyspieszają duchowy wzrost i przynoszą uzdrowienie na wielu poziomach istnienia. Pierwszym i najbardziej podstawowym celem tych wizyt jest przyniesienie pocieszenia i ukojenia żalu. Kiedy tracimy ukochaną osobę, ból rozstania może być przytłaczający. Dusze zmarłych są świadome tego cierpienia i często przychodzą, by zapewnić nas o swojej ciągłej obecności i miłości. Te sny są jak balsam na zranione serce, przypominający nam, że więzi miłości nie są zrywane przez fizyczną śmierć, lecz trwają wiecznie w duchowej rzeczywistości. Przekazywanie istotnych informacji to kolejny powód tych nocnych wizyt. Zmarli często przychodzą, by podzielić się wiedzą o sprawach, których nie zdążyli zakomunikować przed odejściem.
Mogą to być informacje o ukrytych przedmiotach, nierozwiązanych sprawach prawnych, tajemnicach rodzinnych czy niewypowiedzianych uczuciach. Te przekazy często mają praktyczne znaczenie i pomagają rozwiązać konkretne problemy w fizycznym świecie. Ostrzeżenia przed niebezpieczeństwem stanowią szczególnie intensywną formę komunikacji ze zmarłymi. Dusze, które przeszły na drugą stronę, mają szerszą perspektywę i mogą dostrzegać potencjalne zagrożenia, których my, ograniczeni percepcją fizyczną, nie jesteśmy w stanie zauważyć. Takie sny ostrzeżenia są często niezwykle wyraziste i zostawiają silne poczucie pilności, motywując nas do zmiany planów czy podjęcia działań ochronnych. Dokończenie niedokończonych spraw to powszechny motyw wizyt duchowych. Kiedy dusza opuszcza ciało nagle lub w okolicznościach, które pozostawiają poczucie niedokończenia, często wraca w snach, by domknąć pewien etap. Może to być wyrażenie niewypowiedzianych słów miłości, rozwiązanie dawnego konfliktu czy przekazanie przebaczenia. Te spotkania przynoszą głębokie uzdrowienie i pozwalają zarówno duszy zmarłego, jak i żyjącym uwolnić się od ciężaru nierozwiązanych emocji. Duchowe prowadzenie i mentoring to wyższy poziom komunikacji ze zmarłymi. Dusze, które przeszły na drugą stronę i zdobyły szerszą perspektywę, często przychodzą jako nauczyciele i przewodnicy, dzielą się mądrością zdobytą w duchowych wymiarach, oferują nowe spojrzenie na nasze życiowe wyzwania i pomagają nam odkryć głębszy sens naszych doświadczeń. Te sny mają często transformującą moc, zmieniając nasze rozumienie życia, śmierci i celu naszej ziemskiej podróży. Przełamywanie lęku przed śmiercią to jeden z najcenniejszych darów tych nocnych spotkań. Poprzez doświadczenie realności życia po śmierci i obserwację spokoju, radości i wolności, jakiej doświadczają nasi bliscy po przejściu, zaczynamy postrzegać śmierć nie jako przerażający koniec, lecz jako transformację i nowy początek. Ten dar jest nieoceniony, uwalnia nas od egzystencjalnego lęku i pozwala żyć pełniej, z większą świadomością i spokojem. Wspólna praca duchowa to fascynujący aspekt tych wizyt. Czasem zmarli przychodzą, by wspólnie z nami pracować nad określonym duchowym zadaniem. Może to być uzdrawianie dawnych wzorców rodowych, rozwiązywanie karmicznych więzów czy wspólne tworzenie energii potrzebnej do konkretnych przemian na Ziemi. Te współtworzone duchowe dzieła wykraczają poza indywidualne potrzeby i służą szerszemu dobru. Przygotowanie na przyszłe przejście to szczególny rodzaj wizyty, który często doświadczają osoby w podeszłym wieku lub zmagające się z poważną chorobą. Zmarli bliscy przychodzą, by zapoznać duszę z procesem przejścia i oswoić ją z rzeczywistością, która czeka po drugiej stronie. Te sny mają niezwykłą łagodność i piękno, często ukazując obrazy mostów, drzwi, wspólnej podróży czy radosnego powitania. Wpływ tych duchowych spotkań na ewolucję duszy jest głęboki i wielowymiarowy.
Dla nas, pozostających w fizycznym ciele, takie doświadczenia poszerzają świadomość, otwierają serce na wyższe wibracje i pomagają integrować duchową mądrość w codziennym życiu. Stajemy się pomostem między światami, niosąc przesłania z wyższych wymiarów do fizycznej rzeczywistości. Dla dusz zmarłych te wizyty również mają ogromne znaczenie. Pomagają im w procesie integracji i asymilacji w nowych wymiarach istnienia, pozwalają dokończyć niedokończone lekcje i spełnić zobowiązania karmiczne. Poprzez te spotkania dusze zmarłych mogą kontynuować swoją służbę i misję nawet po opuszczeniu fizycznego ciała. W szerszej perspektywie te międzywymiarowe spotkania służą kolektywnemu wzrostowi i ewolucji świadomości. Każdy taki sen jest jak nitka światła, łącząca różne poziomy istnienia, wzmacniająca świadomość jedności i ciągłości życia. Te połączenia tworzą sieć duchowej komunikacji, która podtrzymuje i wzmacnia pole świadomości całej planety. Ostatecznie sny o zmarłych przypominają nam o najgłębszej prawdzie naszego istnienia, że jesteśmy wiecznymi duchowymi istotami, doświadczającymi tymczasowej podróży w fizycznym ciele. Śmierć nie jest końcem, lecz przejściem, transformacją z jednej formy istnienia w drugą. Miłość, która łączy duszę, nie zna granic czasu, przestrzeni ani wymiarów. Trwa wiecznie, będąc esencją i prawdziwą naturą naszego istnienia. Te nocne spotkania z tymi, którzy przeszli na drugą stronę, są więc nie tylko pocieszeniem w żałobie czy fascynującym duchowym doświadczeniem. Są one świętymi momentami przypomnienia o naszej prawdziwej naturze i przeznaczeniu. Są one szeptami wieczności, które docierają do nas poprzez zasłonę snu, przypominając, kim naprawdę jesteśmy i dokąd zmierzamy w wielkiej kosmicznej podróży duszy. Jeśli te duchowe prawdy o snach i komunikacji ze zmarłymi poruszyły Twoje serce, nie zatrzymuj tej wiedzy tylko dla siebie. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej głębokich duchowych nauk, które pomogą Ci zrozumieć niewidzialne wymiary istnienia i rozwinąć swoją duchową świadomość. Podziel się w komentarzach swoimi własnymi doświadczeniami ze snami o zmarłych. Twoja historia może przynieść pocieszenie i zrozumienie innym duszom na podobnej ścieżce. Pamiętaj, że dzieląc się własnym doświadczeniem, tworzysz przestrzeń do uzdrowienia nie tylko dla siebie, ale i dla całej naszej duchowej społeczności. Naciśnij dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych odcinków, w których będziemy zgłębiać tajemnice duszy i mądrość zaświatów. Twoja duchowa podróż właśnie nabrała nowego wymiaru.